Cześć, nazywam się Aleksandra. I stało się. Dzisiaj jest ten dzień. Założyłam fundację dla kobiet, o kobietach. Moje drogie, będziemy wspólnie dążyć do samodzielności. Kobieta samodzielna, fundacja Kobieta Samodzielna, dane gdzieś w opisie filmu wrzucę, jest dla Was. Przeszłość jest po to, żeby dać nam fundamenty do tego, żebyśmy mogły w życiu dorosłym być tym, kim chcemy. Ale czasami jest tak, że jakaś sytuacja życiowa podkopie nam te fundamenty, a czasami w przeszłości nawet nie było czasu na solidne ich zbudowanie. Dlatego teraz my będziemy wspólnie wspierać Was w tym, żeby zbudować swoją samodzielność, swoje poczucie własnej wartości, swoje miejsce na rynku pracy, na świecie. Mamy kontakty zarówno w Polsce, jak i za granicą i będziemy wspierać Was. Tu i teraz to jest nasz czas. Do zobaczenia.